Hejka kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejną odsłonę dziennego makijażu. Na ustach mam nałożoną pielęgnację i tylko taki balsam do ust z Eveline. I zaczniemy sobie od nałożenia kremu BB z Bourjois. Jest to kolor 02 Medium. Na kanale jest już test tego kremu BB, więc podlinkuję Wam gdzieś tutaj u góry. Gąbeczka i nakładamy.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm go.
Lecimy z korektorem. Dziś, słuchajcie, będę używać odgrzebanego w sumie Revolution Pro Full Cover Camouflage Concealer w kolorze C6. Nałożymy sobie go pod oczy. No i w jakieś tam strategiczne miejsca, ponieważ krem BB jest dosyć lekki i nie przykrywa mi wszystkich moich niedoskonałości. Więc wiecie, trzeba się dobrze zakamuflować. Doklepuję gąbeczką. Do przypudrowania obszaru pod oczami zrobię sobie znowu mieszankę Wibo Under Eye Hydrating Setting Powder i Miracle Veil od Max Factor. Zawsze sprawdzajcie, czy korektor nie powchodził Wam w międzyczasie tak zwanym w zmarszczki, bo jak już to ugruntujecie, to niestety, ale już tego nie naprawicie. <laughs> Nie, mnie się kilka razy zdarzyło, więc wiecie. Lepiej sprawdzić, bo to potem brzydko wygląda. A na całą buzię użyję Silky Matte, czyli utrwalającego pudru z aloesem z Bell. Na taki wielgachny pędzel, który teoretycznie jest do konturowania, ale ja używam go nie tylko do konturowania, bo jest duży i mi się po prostu sprawdza. Bardzo mi się podoba, jak ten puder pachnie. Nie wiem, kojarzy mi się z zapachem chyba Elizabeth Arden. On ma takie wykończenie matowe, ale nie jest takie płaskie. Do brwi, żeby było w miarę szybko, użyję sobie kredki P2, takiej Eyebrow Express. Ale fajna jest też z Maybelline, bo wiem, że P2 już nie ma od dawna już w sumie w Hebe. Ja tą kredkę dalej mam i bardzo lubię. Także tutaj sobie nią popracuję. Wiecie, no ja mam ułatwione zadanie, bo mam makijaż permanentny, tak? Więc ja sobie tylko odświeżam, przyciemniam, że tak powiem. O. Ale pomada na przykład w te bardziej upalne dni też się bardzo dobrze sprawdza, no tyle, że nie jest taka ekspresowa w użyciu. Bo tutaj rachpachciach i macie.
I możemy szybciutko przechodzić do oczu. Według mnie nawet w makijażu dziennym baza pod cienie, no to jest podstawa, żeby te cienie po prostu się trzymały cały dzień, mimo tego, iż na przykład będzie to jeden roztarty cień czy dwa, to jakąś podstawę muszą mieć, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Więc baza to podstawa, tym bardziej, że większość z nas jednak ma tłuste powieki, a poza tym te cienie też lepiej się do tej bazy przyczepiają po prostu. Dziś będziemy używać takiej paletki Eveline Angel Dream Eyeshadow Palette. W środku prezentuje się ona tak. I tutaj w tej palecie wprawdzie jest matowy beż, ale troszeczkę taki jak dla mnie za ciemny, więc wezmę sobie z paletki zmalowanej ten cień Milk i nałożę go jak zwykle pod łuki brwiowe. Jeżeli chodzi o cień, jaki bym chciała dzisiaj nałożyć, jest to cień o nazwie Milky Way i chciałabym go nałożyć na całą powiekę. Będę już używać do tego takiego puchatego pędzelka od razu, żeby po prostu było szybciej i żeby od razu go w międzyczasie blendować. To jest taki przybrudzony róż, fiolet, można powiedzieć, taki wrzosowy kolor, o. Czyli idealnie na jesień w sumie. I małymi kółeczkami sobie go od razu nakładam na powiekę i rozcieram do góry. Tak, żeby był i w załamaniu, i na całej ruchomej powiece. W tych makijażach dziennych, słuchajcie, generalnie to tak najbardziej chodzi mi o inspirację na szybki makijaż oczu. Dlatego, że jeżeli chodzi o twarz i swoją rutynę, to każdy ją ma inną. Ja mam wypracowaną taką, żeby była szybka i żeby moje przebarwienia zostały przykryte, a ponadto, żeby ten makijaż mi się utrzymał długo, ponieważ mam cerę mieszaną i ona się lubi przetłuszczać, ale każdy będzie miał jakieś inne preferencje. Jedna osoba będzie chciała nałożyć sobie na przykład spray utrwalający przed podkładem albo bazę. Druga osoba będzie chciała nałożyć więcej korektora, czy może tylko sam korektor. Dlatego w tych makijażach generalnie chodzi mi o pokazanie Wam szybkiego sposobu na pomalowanie oczu, po prostu żeby nie używać 1500 cieni, tylko 2, 3 maksymalnie i jak ich szybko użyć, żeby to wszystko fajnie wyglądało, a nie zajęło wiele czasu. Trzy machnięcia pędzlem i cień mamy nałożony. To nie musi być konkretnie taki odcień, to może być na przykład coś takiego. Chodzi o to, żeby był nie za ciemny, ale też nie całkowicie jasny, żeby to było coś innego, czyli może być taki, może być również taki. W zależności od waszego humoru, jeżeli możecie sobie pozwolić na przykład do pracy na coś ciemniejszego, to może być to mocno rozblendowany również taki cień. Teraz na dolną powiekę, jeżeli lubicie nakładać coś na dolną powiekę, ja akurat lubię, nałożymy sobie troszeczkę tego cienia, Pure Soul. Chodzi też o to, że rano przecież nie chce nam się wymyślać jakichś skomplikowanych makijaży, tym bardziej jak mamy dzieci, spieszymy się rano do pracy.
Czy może wstajemy wcześniej, niektórzy wstają nawet o 3:00 w nocy, wiecie, żeby zdążyć na jakiś pociąg, mają dojazd i tak dalej. Możemy tym cieniem również delikatnie, żeby połączyć powiekę górną i dolną, tutaj po prostu maznąć w zewnętrznym kąciku i połączyć te dwie strefy. Wtedy to będzie też fajnie i spójnie wyglądało. To nie musi być jakieś precyzyjne, słuchajcie. O, troszeczkę mi się osypał. To nie musi być jakieś precyzyjne. Chodzi tylko o to, żeby spójność w tym makijażu też została zachowana. O, widzicie? Kilka machnięć pędzlem. Tutaj zupełnie przy linii rzęs. I to wszystko. I tutaj troszeczkę to trzeba tylko rozetrzeć. Sobie zdmuchnę ten osyp. Bo nie otrzepałam pędzelka, jak ta ofiara ostatnia, <laughs> ale też jest rano, więc wiecie. Delikatnie to tutaj tym samym pędzelkiem dosłownie blenduję i już to oko się bardziej otwiera. Teraz, żeby podrasować ten makijaż troszeczkę i dodać mu takiej szczypty elegancji, można powiedzieć, bierzemy sobie jakiś płyn utrwalający, mgiełkę utrwalającą, bo po prostu zwykłą wodę, malutki pędzelek i moczymy go. A następnie jakikolwiek taki rozświetlający cień, może to być też rozświetlacz, i nakładamy go w wewnętrzny kącik, żeby go troszeczkę rozświetlić. I to też będzie element, który będzie przykuwał uwagę, jeżeli będziemy obracać głową. Jeżeli lubicie, możecie troszeczkę ten cień przeciągnąć minimalnie, wejść na ten cień, który nakładaliśmy na całą powiekę. Żeby połączyć te dwa cienie, wracacie do pędzelka, który nakładałyście, albo na przykład nałożyło Wam się za dużo i chcecie ten efekt troszeczkę przytłumić. Bierzecie sobie ten sam pędzelek, którym nakładałyście cień na całą powiekę i o, nie dość, że łączycie, to możecie troszeczkę ugasić pożar, jak ja to mówię. Nie wiem jak Wy, ale ja rano, szczególnie jak już jest na przykład koniec tygodnia, mam zaczerwienione te oczy ze zmęczenia, z niewyspania, wiadomo. Więc bardzo lubię używać albo białej kredki, jeżeli nie lubicie białej, może to być kredka cielista. Cielista jest bardziej dyskretna. Więc polecam sobie taką kredeczkę nałożyć na linię wodną.
Teraz mam jeszcze niewytuszowane rzęsy, ale to oko wydaje się bardziej otwarte. Przyszedł czas już na tusz do rzęs. Ja tutaj mam Eveline Volume Temptation. Nakładacie oczywiście tyle warstw, ile lubicie. Osobiście uważam, że ten konkretny tusz też bardzo fajny efekt daje już przy pierwszej warstwie, mimo tego, że ma włosianą szczoteczkę, za którymi ja no nie za bardzo przepadam. Ale no zobaczcie, rzęsy do nieba. Jeszcze jak troszkę poleży, to już w ogóle. Przecież daje efekt wow, moim zdaniem. Oczywiście ucieprałam sobie wewnętrzny kącik, jak to ja. Żeby nie wyglądać jak totalny ziemniak, tylko nadać sobie trochę kształtu na twarzy, zostało nam przybrązowienie twarzy, czyli użycie bronzera i jakiegoś rozświetlacza. Ja do tego celu użyję sobie jak zwykle Wibo Beach Cruiser w odcieniu 02 Cafe Creme. Już tutaj mam denko prawie na środku, chociaż nie widać pewnie. O, widać! To tylko świadczy o tym, że go bardzo lubię. I w taki sposób, jak lubicie najbardziej, konturujecie sobie twarz. Różu można użyć opcjonalnie, jeśli lubicie używać, jeżeli nie, to nie. A rozświetlacza, no też w zależności od preferencji, jeżeli lubicie mocne rozświetlenie i możecie sobie na to pozwolić, no to jak najbardziej, dlaczego nie? Ja tutaj dzisiaj chciałam z Wami pierwszy raz użyć coś, co odkryła ostatnio Marta Zmalowana, czyli Shimmering Powder z Bell. Taki oto, z Biedronki. On w środku prezentuje się tak, ma takiego fajnego kwiata wytłoczonego. I ponieważ ona mówiła, że właśnie daje subtelny efekt, można by go położyć na większą powierzchnię twarzy, to chciałabym to dzisiaj z Wami przetestować najpierw na szczytach kości. No faktycznie daje subtelny efekt. Zobaczcie, taki lekki glow. Czyli jeżeli ktoś na przykład nie może się zbytnio malować do pracy albo nie chce wyglądać za nachalnie, no to to jest super. Zobaczcie. Subtelny efekt, ale jednak jest. Ja sobie też lubię tutaj w połowie nosa właśnie go nałożyć. A z racji tego, że jest on subtelny, to jeszcze delikatnie tutaj nad łukiem brwiowym, w tym miejscu, gdzie się załamuje mniej więcej.
Jeżeli chodzi o usta, to moim zdaniem, w związku z tym, że mamy już troszeczkę ciemniejszy cień na całej powiece, ja bym tutaj poszła w jakiś błyszczyk albo jakąś totalnie taką błyszczykowatą pomadkę nude. Albo po prostu taki zwykły balsam do ust, który daje fajny efekt takiego nabłyszczenia tych ust, jednak jak będziemy coś jadły, czy kiedy on będzie się zjadał w trakcie mówienia czy picia, nie będziemy się musiały martwić, że on gdzieś tam się wylał poza granicę, czy został nam sam kontur tej pomadki. Tutaj mamy to z głowy, w dodatku usta się pielęgnują w tak zwanym międzyczasie. Jedyną ostatnią rzeczą, którą bym dodała do tego makijażu, aby był trwały przez cały dzień, jest użycie jakiejkolwiek mgiełki utrwalającej. Czy to będzie taka z Golden Rose, niedroga, czy na przykład ta z Bielendy, która też się świetnie sprawdza. Obojętnie, słuchajcie, ale jeżeli to scalicie, to też jakby macie większą pewność, że ten makijaż Wam się utrzyma dłużej w świeżym stanie po prostu, więc... Tak, i tak prezentuje się kolejna odsłona makijażu dziennego. Moja propozycja na co dzień z lekko przydymionymi oczami, ale nadal w tym dziennym wydaniu. To już tyle na dziś. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you.